Skin.
A woda?
Water.
Water.
Yeah. Jak Ci się podobały wakacje?
Bardzo dobrze.
To jest nasz ostatni dzień, ty wiesz? I wracamy do domu. Jesteś szczęśliwa, że wracasz do domu, czy smutno ci bardziej? Smutno? No, <laughs> i trochę też. Ale naprawdę było bardzo fajnie. Dzisiaj jest ostatni dzień, więc będziemy korzystać. Co nie, pójdziemy sobie na basen.
Na lody.
To jest nasz stały przystanek, niestety. Są tak dobre lody tutaj. Jest w ogóle przepyszna kuchnia, bardzo dużo cudownych restauracji. Generalnie Oskar je jeden posiłek dziennie. Mówi, Boże, zjadłem dwa posiłki dziennie. No my tak nie mamy, więc my jesteśmy największymi testerami. No i było naprawdę przyjemnie.
No i było fajna sala, było fajny kids club.
Fantastyczna pogoda, w końcu jesteśmy w sezonie. Fajny Kids Club był.
Hotel jest piękny, no i było fajne zjeżdżalnia na piasku. Pyszne jedzenie, no i lody.
A teraz sobie czekamy na śniadanko. I jaki mamy plan? Powiedz hello.
Hello.
Oh, thank you.
No co to jest?
Nasza herbatka miętowa. Że ściskamy Was.
Na lody, na kawkę, nad morze, na basen, na gry, na plac zabaw, koło morza.
No.
No i koło Kids Clubu ja będę zwiedzać. No i będziemy patrzeć na kwiatki, będziemy chodzić, będziemy śpiewać jak będziemy śpiewać jak króliczki.
Śpiewać jak króliczki będziemy?
Z takim planem to na pewno. <laughs> I to jest twój plan dnia.
Fajnie?